Witam, Jerzy Gębicki, firma Rolmech, oddział Węgrów. Dzisiaj przedstawię jedną z najbardziej popularnych pras stałokomorowych firmy McHale'a o modelu F pięć tysięcy pięćset. Jest to prasa osiemnastowalcowa o wymiarach prasowanej beli sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia trzy centymetry. W standardzie taka prasa posiada automatyczne smarowanie łożysk oraz automatyczne smarowanie łańcuchów. Tuba smaru takiego wystarczy na około tam trzystu balotów i praktycznie w kilka chwil następuje proces obsługi smarowania. Do napędu walców służą bardzo wytrzymałe łańcuchy firmy Diamond. Z powodu, z przodu prasy dyszel może być jest regulowany, może być na dolny lub na górny zaczep. Pod dyszlem znajduje się podbieracz o szerokości roboczej dwa i jedna dziesiąta metra wraz z rolką dociskającą. Oczywiście podbieracz jest krzywkowy, także tutaj bardzo wydajnie pracuje, z każdym materiałem sobie radzi. Za podbieraczem znajduje się spiralny rotor odbierający materiał z podbieracza. Na wyposażeniu prasy pięć tysięcy pięćset znajdują się, znajduje się piętnaście noży tnących. Sterowanie oczywiście odbywa się za pomocą sterownika z kabiny ściągnika przez operatora. To w wielkim skrócie o tej prasie. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.
I just need to know what's on your mind. You can call my name, I'll be around.
I just need to know what's on your mind.
I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. Dance all night. Dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. Dance all night. Dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. Dance all night. Dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night.
I just need to know what's on your mind. You can call my name, I'll be around. I just need to know what's on your mind.
I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. Dance all night. Dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night. I just wanna dance all night.